Cześć, witajcie.
Cześć, się jedzie.
Zdziwieni jesteście? No to jak tu się buduje, to trochę nam przeszkadzają. Chyba jeszcze jesteście chyba zdziwieni, że dzisiaj ja <laughs> się pokazałem u was w waszych urządzeniach, na których oglądacie, a nie Robert. A, taka zmyłka, taka zmyłka.
Taka dobra zmiana.
<laughs> Taka jeszcze lepsza zmiana. Się jedzie oczywiście. I obok się buduje, także trochę będą nam przeszkadzać, ale zobaczcie, Robert, chcesz przywitać się z widzami?
Dzień dobry.
<laughs> Kawę? Słuchajcie, pijemy kawę. Jest godzina 9:30 tam mniej więcej, a my już jesteśmy, wyjechaliśmy z Piasków, jesteśmy z powrotem w Krynicy. No ja się przesunę, bo kolega się pcha, on ma parcie duże na ekran. <laughs> Ma duże, duże parcie na szkło. I już zdążyliśmy przejechać 15 km, także wyjechaliśmy przed dziewiątą.
Jakąś popularność ma.
Okazało się, że droga, w którą wczoraj jechaliśmy, jezdnia, i trochę się martwiliśmy, że będzie z powrotem dość ciężko, bo były takie up and down, górki trochę. To okazało się, że równolegle jest ścieżka rowerowa. Muszę bliżej, bo tam pan ostro wierci. Jest ścieżka rowerowa, fantastyczna przez las, płasko. No i ostro pociskamy do Gdańska. Ja wam pokażę, gdzie jesteśmy, bo jest fajne, fajne miejsce.
No właśnie, weź tam rejon.
W ogóle Krynica bardzo nam się spodobała. Teraz jesteśmy w... Aha, muszę w drugą stronę.
A nóż widelec.
A nóż widelec, pijemy kawę. A teraz was odwrócę na chwilę i pokażę wam fajny budynek tutaj jest w okolicy. Widzicie? Fajnie to wygląda. W ogóle Krynica tutaj na Mierzei to jest takie chyba największe centrum. Tak jak jechaliśmy, to widzieliśmy po drodze różne miejscowości, ale Krynica wygląda najlepiej. No w zasadzie taka pełnoprawna miejscowość nadmorska. Już dużo ludzi idą na plażę. Robert do was macha, ale ma parcie na szkło skubaniec, ale ma parcie.
Muszę odebrać.
A, to teraz rozmowa prywatna. Słuchajcie, to nie ma co. My pijemy kawę i lecimy dalej. Do zobaczenia, hej.